Sok z brzozy, właściwości, skład, wpływ na nasze ciało. Oczywiście sok z brzozy po latach niebytu, można powiedzieć, znowu powoli zaczyna zdobywać popularność, zwłaszcza w naszym regionie, ale coraz częściej jest brany pod uwagę jako jakiś środek pozytywny również w Europie Zachodniej, czy też w Ameryce Północnej, Stany Zjednoczone, Kanada. Tam również ten sok z brzozy, dzięki tej modzie na taką pozytywny wpływ na nasze ciało, na takie produkty, też ten sok z brzozy zyskuje popularność. A jaka jest prawda, jakie właściwości, jakie składniki ma w sobie sos, sos, sok z brzozy? Zanim zacznę, oczywiście tak jak zawsze zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Oceń, skomentuj, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, żeby dotarło do jak największej liczby osób. Zacznę oczywiście od tego, co siedzi w tym soku z brzozy. Mamy tam witaminę C, witaminy z grupy B, magnez, fosfor, wapń, miedź, no i oczywiście dużo wody. Na początku zaczniemy od tego, o tych właściwościach, które najczęściej, o których najczęściej możemy przeczytać na wszelkich portalach, w filmach, a następnie, można powiedzieć, w drugiej części tych właściwości powiem, jak to się ma do przeprowadzonych badań, do tego, w jaki sposób ten sok z brzozy tak w realny sposób działa na nasze ciała. Zacznijmy jednak od tego, o czym możemy się dowiedzieć z całej masy mm, artykułów, filmów, materiałów, a ile w tym prawdy, zobaczymy później. Zaczynajmy. Powszechnie uważa się, że ten sok z brzozy to po pierwsze wzmocnienie odporności, czyli lepsza reakcja naszego ciała na wszelkie choroby, przeziębienia. Pomoc w reumatyzmie. Tu chodzi o okłady, o okładanie tych bolących miejsc. Oczyszczanie organizmu, takie działanie antytoksyczne przeciwko wrzodom w żołądku, działanie przeciwbólowe i przeciwgorączkowe, zapobieganie zakrzepicy i chorobom nadmiar niedokrwienia serca i również dbanie o naszą urodę, czy to walka z łupieżem, wzmocnienie włosów, zapobieganie wypadaniu z włosów, odmładzanie, odżywianie naszej skóry, Taki ogólna poprawa jakości naszej skóry, lepszy wygląd, a także to samo właśnie w odniesieniu do włosów. Tyle dowiemy się z tych wszystkich artykułów, z tych wszystkich informacji. Jednak to bardziej jest bliższe tym reklamom tych, co sprzedają ten sok z brzozy. Oczywiście sok z brzozy to nie jest coś złego. Nie bierzcie tych moich następnych słów, że nie warto pić soku z brzozy. Ale większość tych rzeczy nie ma jakiegoś dużego potwierdzenia w badaniach. Oczywiście te zawarte w nim substancje są prozdrowotne, ale nie w taki sposób, żeby ten sok z brzozy był czymś cudownym, wybijał się po prostu ponad wszystko. Raczej to zastosowanie lepiej wiązać z kosmetyką, z tymi włosami, z tą skórą. Rzeczywistość jednak jest taka, że to potwierdzenie tych cudownych właściwości soku z brzozy nie jest zbyt pewne. I choć tych pozytywnych wpływów naprawdę, jak wymieniłem, jest dosyć sporo, to rzeczywistość jest taka, że o ile on nie jest jakiś bezwartościowy, to powinniśmy te wszystkie właściwości, które usłyszeliśmy, podzielić przez dziesięć. I naprawdę to nie będzie mało. Oczywiście ten sok z brzozy możemy pić, jeśli jest z dobrego źródła, nie jest, można powiedzieć, pełen konserwantów, cukru, chemii, chociaż chemia w żywności nie musi być zła, to jak najbardziej, ale nie liczmy na te wszystkie wymienione rzeczy. O ile w kosmetyce się sprawdzi w dobry sposób, te włosy, łupież, skóra, no to spoko, ale te wzmocniona odporność, pomoc w reumatyzmie, oczyszczenie organizmu, przeciwko wrzodom żołądka, działanie przeciwbólowe, przeciwgorączkowe, to musimy pamiętać, że jest o wiele więcej lepszych substancji, lepszych od tego soku z brzozy, który powinniśmy w takim wypadku zastosować, chcąc takie działanie, niż sok z brzozy. Niestety ten sok z brzozy, o ile jest w miarę dobry, to nie jest czymś cudownym. To nie jest coś takiego, że te wymienione wszędzie w całym internecie, ta cała lista właściwości, one są, nie powiem, że nieprawdziwe, ale ich wpływ jest minimalny. Wręcz taki, że we wszystkich przeprowadzonych badaniach błąd statystyczny, można powiedzieć, zaprzeczał tym albo potwierdzał te właściwości. To jest jeden z tych kolejnych cudownych rzeczy, które wprowadza się, które wiele osób stosuje, ale niestety nie jest czymś tak cudownym. Nie liczmy na te wszystkie właściwości. Oczywiście one będą, ale w minimalnym stopniu. Pamiętajmy też o tym, że są przeciwwskazania, czy to uczulenie na tą brzozę, problemy z sercem, z nerkami, problemy z układem moczowym. Pamiętajmy też, że zbyt długie stosowanie soku z brzozy też może w sposób negatywny wpłynąć na nasze ciało i wtedy zamiast czegoś pozytywnego będziemy mieć coś negatywnego, czyli te właściwości wszystkie, które wymieniłem. Dziwny materiał, no ale niestety nie będę małpował wszystkich tych hura optymistycznych, pozytywnych rzeczy, o których wszyscy mówią, ale niestety prawda jest inna. Jest to coś fajnego, ale jako ciekawostka, nie jako coś cudownego. Nie ma raczej cudownych rzeczy, są tylko bardzo dobre, dobre, przeciętne, a sok z brzozy niestety jest przeciętny. Zapraszam też na materiał, jeśli ktoś się nie wystraszył, na materiał, który się pojawi, w jaki sposób stosować sok z brzozy, bo to nie tylko picie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się spodobało takie raczej mm, krytyczne podejście do tej substancji. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, podziel się, pokaż znajomym. Dziękuję za uwagę.